Szanowni Państwo, dzień dobry, witam na konferencji prasowej po meczu G K S-u Tychy z G K S-em Bełchatów. Ja tylko jeszcze dodam, że mecz oglądało pięciuset widzów. Z nami trenerzy obu ekip i bardzo proszę o pomeczowy komentarz, jeśli chodzi o zespół gości, pan Kamil Kiereś.
Takie spotkania jak dzisiaj bywają najtrudniejsze. Gra pierwszy zespół w tabeli z ostatnim. Zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że tą tabelę, te punkty musimy zostawić na boku. Wiedzieliśmy, że jest nowy trener, nowa motywacja. Generalnie Tychy to jest taki zespół, który jeżeli jest poukładany w defensywie, to trudno go sforsować i tak było dzisiaj w tym spotkaniu. Dla nas najtrudniejszym wyzwaniem przed tym meczem było takie przygotowanie mentalne. Myślę, że zespół stanął na wysokości zadania, na pewno nie zlekceważył przeciwnika. Dążyliśmy charakternie do strzelenia pierwszej bramki i to był taki właśnie kluczowy moment, bo do momentu, kiedy zdobyliśmy bramkę na jeden zero, właśnie Tychy też do przerwy miały dwie niezłe sytuacje, jedną z akcji, drugą ze stałego fragmentu gry i różnie to mogło się, powiedzmy, ułożyć. Dlatego gratuluję moim zawodnikom właśnie tej, tej mentalności w tym spotkaniu, tego zaangażowania, determinacji. Wiadomo, że mamy swój potencjał, ale, ale te pierwsze elementy muszą być takie kluczowe w takich meczach jak dzisiaj. Także dziękuję.
Dziękuję bardzo. Trener G K S-u Tychy, pan Jan Żurek.
No właśnie, myśmy sobie zdawali sprawę z potencjału drużyny z Bełchatowa, ale przygotowaliśmy się starannie do tych zawodów. Gdybyśmy grali konsekwentnie, tak jak w pierwszej połowie, albo do utraty bramki, to mieliśmy szansę na osiągnięcie jeszcze dobrego wyniku. Przegraliśmy, popełniliśmy indywidualne błędy, błędy też taktyczne. Jeszcze ja powiedziałem od samego początku, że jeszcze sporo nas czeka pracy. To była konfrontacja z najlepszą drużyną ligi i ona pokazała, w jakim jesteśmy miejscu, ale czy na ostatnim? Tak, jesteśmy na miejscu ostatnim, ale musimy robić wszystko, żeby, żeby w każdym następnym meczu zdobywać punkty. Przegraliśmy pierwszy mecz, ale tych, e, powiedziałbym, też informacji płynących z tego meczu jest też bardzo dużo. W jakim kierunku musimy iść i jak pracować, żeby, żeby pewne rzeczy poprawić. Tak, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czekamy na pytania.
To trochę podsiadam do pytania do trenera Żurka, ale generalnie progres pan widzi, tak? Ja myślę, że pan widzi progres na przykład już porównaniu z meczem ze Stomilem Olsztyn.
Proszę?
Że na przykład z tą formą, którą dzisiaj G G K S zaprezentował, być może na takiego rywala jak Stomil już by to dzisiaj wystarczyło, tak?
To zawsze ciężko powiedzieć, ale dzisiaj już na pewno e, zawodnicy dynamicznie się poruszali, realizowali założenia taktyczne, przynajmniej do momentu utraty, utraty bramki. E, my nie mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby wyjść i grać jak równy z, równy z Bełchatowem. To na dzień dzisiejszy nie mamy takiego zespołu, to trzeba sobie uczciwie powiedzieć. To jest drużyna, która, która ma swoją jakość, ma swoich piłkarzy. Świetnie większość grała w, jeszcze w Ekstraklasie, ale, ale każdy mecz musi nas wzbogacać. Dzisiaj ta porażka to nie może być też samą porażką tak odbierana, tylko, tylko musimy szukać też pozytywów, przygotowywać się do następnego meczu.
Michał Mak powiedział, że w pierwszej połowie piłkarze G K S-u grali bardzo blisko i dlatego było trudno jakby im rozwinąć te skrzydła.
Tak.
I tak jest pytanie, czy yy, bo wyście w ten sposób właśnie tak, tak grając, yy, dużo sił w to wkładając, chcieliście zrównoważyć ten, tą, tą, tą przewagę jakości, prawda? To pan się musiał w to liczyć, że to z czasem może właśnie braknąć tych sił.
No oczywiście, ale jak mieliśmy to zrobić?
No nie, no.
Jak mieliśmy to zrobić? Tylko tak, czyli blisko siebie, asekurować, podwajać, potrajać, zawężać pole. Właśnie taka była nasza taktyka, szczególnie na swojej połowie i czekanie na błąd. Czekanie na błąd, na kontrę. Mieliśmy swoje sytuacje, Dzięgielewski był sam na sam w takim meczu, z takim przeciwnikiem trzeba wykorzystać taką sytuację, wtedy mecz trochę wtedy inaczej wygląda. Taki mecz musimy mieć dwie, trzy sytuacje albo w ogóle nie mieć, trzeba strzelić bramkę. Wtedy jest nadzieja na dobry wynik. Ale ja mówię, jak się popełnia jeszcze błędy takie, które, które kosztują, rozumiem, drużyna zrobi piękną akcję i, i, i bijemy brawo, trudno, ale tu o, pierwsza bramka, co by nie powiedzieć, to jest e, Misztal puścił pod brzuchem, więc e, to jest błąd bramkarza.
Dziękuję. Mam jakieś pytania jeszcze? Rozumiem, że nie. Także dziękuję bardzo. Do zobaczenia za tydzień.
Dziękuję.